Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Nazywam się Tatti Nizovaya. Dziękuję wszystkim, kto zasubskrybował mój kanał. Nas już jest ponad tysiąc osób. Naprawdę dziękuję, dziękuję wszystkim i buziaczki. W tym filmiku ja chcę porównać ceny w takich sklepach jak Auchan, Zara, na przykład Rossman i po prostu porównamy i zobaczymy, jaka jest sytuacja na Ukrainie. Wielu osób w Polsce mi mówi, że na Ukrainie niskie ceny i po prostu w tym filmiku chciałabym pokazać, jakie ceny na Ukrainie naprawdę. I niektóre osoby dziwią się, że dlaczego na przykład ludzie z Ukrainy albo z Rosji przyjeżdżają na zakupy do Polski. To teraz wyjaśnimy, dlaczego tak się dzieje. Ceny ja będę podawać w złotych, dlatego żeby po prostu Wam było łatwiej zrozumieć, o co chodzi, tak? Jeden polski złoty to jest sześć hrywen sześćdziesiąt pięć kopijek. Mniej więcej tak na dzisiejszy dzień. Minimalna wypłata na Ukrainie jest siedemset dziesięć złotych, a minimalna emerytura jest dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. I większość ludzi na Ukrainie dostają tą emeryturę. Oczywiście, jeżeli tam przerobiłeś jakoś tam więcej, tak, albo po prostu pracowałeś na jakichś takich stanowiskach, gdzie musisz dostawać więcej tej emerytury, tak, no to wtedy dostajesz więcej. Ale ogólnie dużo ludzi dostaje emeryturę dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Jak można przeżyć za to? Ale dobrze, w tym filmiku nie o tym. Cóż, zaczynamy. Zacznijmy od sklepu Auchan. Ten sklep jest jak na Ukrainie, tak i w Polsce. I porównamy sobie ceny ze sklepu internetowego. Od razu mówię, że w sklepie na Ukrainie nie ma takiego dużego wyboru jak w sklepie w Polsce, dlatego po prostu będę porównywać to, co teraz jest na stronie.
Pierwszy produkt to mąka. Cena na mąkę jest prawie jednakowa. Na Ukrainie złoty siedemdziesiąt osiem, a w Polsce złoty osiemdziesiąt dziewięć. Ryż biały długoziarnisty. W Polsce cena trzy dwadzieścia dziewięć, na Ukrainie trzy czterdzieści osiem za jedno opakowanie najtańszego ryżu. Olej słonecznikowy, cena w Polsce cztery czterdzieści dziewięć złotych, a na Ukrainie pięć dziewięćdziesiąt siedem za jeden litr. Cena na mleko w Polsce złoty osiemdziesiąt osiem, a na Ukrainie cztery osiemdziesiąt jeden złotych.
Groszek konserwowy, cena w Polsce złoty sześćdziesiąt pięć, a na Ukrainie trzy czterdzieści cztery za czterysta gramów. Kawa ziarnista pięćset gramów w Polsce kosztuje trzydzieści pięć złotych, a na Ukrainie, teraz będzie szokująca cena, siedemdziesiąt złotych. siedemdziesiąt złotych za to samo opakowanie kawy. To jest w dwa razy drożej. Czekolada Milka z orzechami sto gramów. W Polsce cena trzy dziewięćdziesiąt siedem, a na Ukrainie pięć złotych i czternaście groszy.
Jak z taką małą wypłatą i emeryturą mogą być takie, takie wysokie ceny? Po prostu, no, to nie, to nie jest do zrozumienia, naprawdę.
Cena na proszek do prania w Polsce jest piętnaście dziewięćdziesiąt złotych, a na Ukrainie za ten sam proszek musimy oddać dwadzieścia sześć złotych. Kapsułki do prania Persil w Polsce kosztują czterdzieści sześć złotych, a na Ukrainie siedemdziesiąt dwa złote. Oni jednakowe, tylko są różne opakowania.
To jest po prostu przerażające, naprawdę, że, że takie ceny w sklepach. Ja bardzo lubię Ukrainę i po prostu ja nie wierzę, mi, mi jest tak szkoda tych ludzi, jakie tam mieszkają.
Porównamy ceny też w aptece. Magne B sześć w Polsce kosztuje trzynaście złotych, a na Ukrainie to samo opakowanie kosztuje trzydzieści trzy złote czterdzieści groszy. Jak ja byłam na Ukrainie i chciałam kupić sobie Magne B sześć, to w aptece najtańszej kosztował czterdzieści pięć złotych.
Nie rozumiem, jak mogą być ceny wyższe od cen krajów Unii Europejskiej.
Krem nawilżający w Polsce w aptece kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, a na Ukrainie sześćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia osiem groszy.
Teraz porównamy ceny w sklepach Zara na Ukrainie i w Polsce. Na przykład taka kamizelka w Polsce kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a na Ukrainie ta sama kamizelka już kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych. Skórzana kurtka w Polsce kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych, a na Ukrainie ta sama kurtka kosztuje pięćset czterdzieści jeden złotych. Jak to jest możliwe, żeby jedna i ta sama rzecz kosztowała na sto złotych drożej? Może te rzeczy podczas importowania na Ukrainę, nie wiem, pokrywają złotem? Może tak? Następna kurtka w Polsce kosztuje dwieście złotych, a na Ukrainie ta sama kurtka kosztuje już dwieście siedemdziesiąt złotych. Także mam nadzieję, że już rozumiecie, dlaczego Ukraińcy wyjeżdżają ze swojego kraju i po prostu szukają lepszego życia w każdym kraju i dlatego jest dużo osób też tutaj w Polsce. W Polsce nie są takie wysokie zarobki i emerytury jak na przykład gdzieś dalej w Unii Europejskiej, tak? Ale za te zarobki i tą emeryturę da się po prostu normalnie żyć i kupować sobie rzeczy, tak, jakie na przykład ty potrzebujesz na co dzień.
I po prostu w Ukrainie ja nie wiem, co można kupić za tą emeryturę, naprawdę. Nawet, nie wiem, na miesiąc chleb kupić nie starszy. I to nie jest różnica w jakieś tam dziesięć, piętnaście złotych albo nawet pięćdziesiąt, tylko czasami jest różnica w sto albo nawet więcej złotych. Dziękuję wszystkim naprawdę, kto obejrzał ten filmik do końca. Proszę pisać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Też poproszę zasubskrybować mój kanał i zostawić lajka. Dziękuję naprawdę wszystkim i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!